Nie wolno nic nagrywać. Jakie są cząstki włosów? Nie wiem, czy jesteście na to gotowi. Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty. Witam w Japonii, w Tokio. W dzisiejszym pięknym dniu zamienię się w japońską pannę młodą i szczerze nie mam pojęcia, czego się spodziewać. Trochę się boję, więc bądźcie ze mną w tym wszystkim. Jedziemy. Tym razem, słuchajcie, nie jadę metrem, jadę Uberem wyjątkowo, dlatego że mam dosyć daleką odległość i jest to dosyć skomplikowany dojazd, bo to jest gdzieś w jakimś dziwnym ich zagłębiu, takim bardziej usługowym. Więc tutaj, jeżeli chodzi o Ubery, to są różne dostępne rodzaje. Natomiast ja zwykle jeżdżę taką jakby typową taksówką, bo bardzo mi się podobają, są w takim właśnie ich stylu. Mam śmieszne takie pokrowce na fotele i zarówno fotel kierowcy, jak i pasażera, i tutaj z tyłu taka kanapa. Zawsze to jest białe, tak wszystko jest, wiecie, żeby, żeby zawsze było czyściutkie, a nie, że ktoś siada na jakimś brudnym siedzeniu. I panowie są zawsze tacy mega eleganccy, bo zawsze mają garnitur. Czasami jeszcze mają białe rękawiczki, więc to jest hardcore. Oni są po prostu tak super eleganccy, tak mega mili, że naprawdę jeżdżenie Uberem w Japonii jest bardzo przyjemne. A przy okazji mogę się właśnie mentalnie przygotować na to, że dzisiaj będę japońską panną młodą. I na pewno wiem, że może być znowu problem z angielskim, bo tutaj naprawdę mało kto mówi po angielsku, ale z tego co wiem, jest jedna pani tam na miejscu, która mówi po angielsku, więc to mnie uratuje. A jeżeli nie, to znowu mamy Google Translator, tak jak przy okazji robienia paznokci. Jeżeli nie widzieliście jeszcze tego odcinka, to bardzo Was zapraszam, żeby zobaczyć, jak powstały właśnie te japońskie paznokcie. Arigatou gozaimasu! A teraz muszę jakoś znaleźć to miejsce. Wiem, że to jest w budynku gdzieś. Tak wygląda tutaj okolica. Jakoś, nie wiem, stresuje mnie to. <laughs> Może dlatego, że to jest Japonia, albo może dlatego, że to jest dopiero drugi film, który taki nagrywam i w ogóle sytuacja, gdzie się jest panną młodą w jakimś kraju, jest stresująca. Chyba to jest ten budynek, to jest jakiś taki biurowiec bardziej. Znalazłam to miejsce, proszę bardzo, C E U. I to jest salon sukni ślubnych. Hello! Hi! How are you? I'm doing great. Sorry for being late.
No, it's okay.
<laughs> A więc tutaj panie się nie bawią. Już chcą od razu pieniądze, zanim będzie usługa, chcą hajs, więc zobaczmy, zapłacę kartą. Dobra, więc tutaj po tej stronie mamy wszystkie jakieś ozdoby do włosów i zobaczcie, ile w ogóle tego jest. Są jakieś takie korony, są tutaj takie diademy, upięcia i jest to przepiękne. I tutaj mamy właśnie takie bardziej srebrne, błyszczące. Tutaj są bardziej właśnie takie trochę jak stare złoto i wygląda to przepięknie, ślicznie. I tutaj jeszcze na przykład są takie spinki już bardziej tradycyjne. Uuu, <laughs> mamy więcej jeszcze. Tutaj są kolczyki, jak widzicie, też wszystko jest bardzo błyszczące, ale jest bardzo dużo takich kwiatowych detali. Tutaj są przepiękne kwiatki też z jakimiś kryształami. I to, co widzę od razu, to jest to, że oni mają tutaj ukochanie w błysku, ale w takich też bardzo takich jakby naturalnych rzeczy, czyli właśnie jakieś kwiaty, jakieś takie listki, coś w tym stylu, czyli mimo wszystko tak bardzo elegancko w ogóle. Trochę tak jakby można powiedzieć starodawnie, bo szczerze ja nie widziałam, żeby u nas na przykład właśnie było takie stare złoto, srebro i diamenty oczywiście, ale właśnie takie, takie stare, stare złoto Jest jakby dla mnie nowością, w ogóle nie widziałam jeszcze czegoś takiego. Does uh, more people choose the old gold or uh, more like the crystal?
Um, in case of the like place that they have a wedding.
Outside is more this and in the hotel inside is more this.
Yeah, like more like classic style, you know.
Okay. Mhm, okej. Czyli to wybór koloru zależy od tego, gdzie macie ten ślub, bo jeżeli to jest jakby hotel, to bardziej właśnie te takie srebrne, a jeżeli jest na zewnątrz, to właśnie bardziej stare złoto. Tutaj wiszą suknie i pani chciała, żeby myśmy najpierw jakby sprawdziły, która suknia będzie na mnie jakby dobra, więc ja mam takie, uuu, Jezu, serio zaczynam od sukni, no ale okej. I would like you to choose um, whatever style or basically what's hot right now, like in Japan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, okay.
Yes. Uuu, zobaczcie, tutaj ma taką koronkę, a pod spodem jest taka bardziej beżowa, to jest też mega ciekawe, ale nie ma żadnych kryształków, wszystko jest takie bardzo, takie bardzo eleganckie. Tutaj zresztą widzę, że w ogóle w zasadzie nic nie ma kryształków, oprócz tej, ale to też nie są kryształki, tylko ona się tak, zobaczcie, tak delikatnie, tylko delikatnie błyszczy, ale szczerze, ta jest przepiękna. Jest naprawdę śliczna. Czyli dużo jest takich, które są beżowe pod spodem, a ta jest na przykład taka satynowa, zupełnie prosta. Ale muszę wam przyznać, że się tak dziwnie czuję, bo mam wrażenie, jakbym, wiecie, wybierała sukienkę dla siebie. Ja się zastanawiam, czy przez te filmy właśnie nie będę miała czegoś takiego, że już po prostu zobaczę tyle sukni i tyle rzeczy, ale może to dobrze, bo będę miała porównanie i będę wiedziała, czego chcę, nie wiem.
And this is just back from the cleaning. <laughs> You know?
A, okej. <laughs> Pani powiedziała, że to jest najbardziej popularna w ogóle ze wszystkich, które tutaj mają. I zobaczcie, że ona ma tak bardzo dużo tutaj tiulu warstwowo ułożonego. I tutaj na górze bardzo delikatne takie ramionczka z kwiatami i tutaj naprawdę pięknie się to układa. A tutaj jest stanowisko do włosów i tutaj widzę, że są od razu jakieś wałki przygotowane. Jakieś są cząstki włosów, chyba do pogrubienia jakiegoś koka czy cokolwiek to by było, ale to jest mega dziwne takie coś. Dalej mamy prostownicę, lokówkę, e, tutaj jest jakaś suszarka, więc ogólnie to jest jakby taki zestaw włosowy, taki wstępny. A tutaj widzę make-up. Jeżeli to jest cały make-up, to to jest po prostu w porównaniu do Egiptu, to to jest jedna dziesiąta. To jest jeden mały kuferek. Tutaj mamy rzeczy do twarzy, tutaj są jakieś podkłady i tak dalej. No naprawdę tego jest bardzo malutko, ale zobaczmy, co z tego wyjdzie. Zapytałam panią, czy ma jakąś wodę albo herbatę, czy cokolwiek i one powiedziały, że w zasadzie przez wirusa nie mają nic do picia, więc tutaj na przykład jak spędzę trzy godziny, to mogłabym nic nie pić, więc powiedziałam, żebym chociaż mogła dostać wodę z kranu. Powiedziały, że woda z kranu okej, ale właśnie to mnie bardzo dziwi. Na zasadzie serio? cztery godziny w takim salonie ślubnym?
So it's prohibited.
Okej, no problem.
Yeah.
Pani powiedziała, że w ogóle nie można nagrywać z tyłu, jak gdyby, jak będzie mi robiła fryzurę, bo ma swoje własne techniki, które, których jakby nie chce zdradzać. To jest mega ciekawe, dlatego że powiedziała, że w ogóle nie, nie wolno nic nagrywać. Jeszcze się z czymś takim nie spotkałam, na zasadzie nie zdradzaj moich tajemnic, bo mam super swoje techniki. Ale dajcie znać, czy na przykład w Polsce coś takiego jakby z czymś takim się spotkaliście.
It's makeup.
Okej.
Najpierw dostaję taki ręczniczek na y, bluzę, bo tutaj jest tak, że właśnie bardzo dbają o to, żeby wszystko klient miał tak czysto i żeby wszystko było tak dobrze, sprawnie i tak dalej. So it's gonna be in the same time, makeup and hair?
Mm-hmm. Yeah, at the same time.
Oh wow, okay.
<laughs>
Czyli żeby było szybciej, robimy wszystko na raz. Can you tell me more about hair? Is it usually being up or down?
Um, it's up to the bride, you know.
Hairstyle? Mm. Is that uh, lotion or uh, mm.
Yeah, it's the lotion.
Is it for makeup to uh, look better or stay longer?
Yeah, look better. And you came from the traffic, you know, the dust.
Ah, dust and pollution.
Yeah.
Mhm. Okej. To jest akurat bardzo fajne, że tak przygotowuje skórę w bardzo dobry jakby sposób. Widzę, że pani tutaj nakłada wałek.
王道とかじゃなくても
Czyli najpierw zaczynają od skincare, czyli mamy lotion i teraz krem i potem jeszcze wjedzie ym, właśnie primer.
We don't want to put too much, so
Mhm. Mm, okej. Proszę, czyli technika, gdzie pani po prostu odciskuje trochę kremu.
う、が 綺麗。
To są wałki, które są już wcześniej podgrzane i teraz wydaje mi się, że pani mi jakby odbija te włosy od skóry, tak żeby były podniesione, więc uuu, zastanawiam się, jak to będzie wyglądało. Jestem mega ciekawa. Więc tutaj pani używa takiej lateksowej gąbeczki yy, i nałożyła sobie ten primer na e, taką metalową szpatułkę tutaj macie. Ciekawe, właśnie nie widziałam, żeby ktoś primer tak nakładał, że najpierw właśnie na paletkę, a potem na skórę. Is it more uh, moisturizing or uh, mattifying? What's, uh, what does it do?
it's more like more moisture.
Mm. Pierwszy make-upowy krok, czyli chyba korektor pod oczy i nakładany takim płaskim um, pędzelkiem właśnie do tłustych produktów, taki syntetyczny. Czyli tak jakby się właśnie najpierw skupiała na tych zaczerwienieniach tutaj na twarzy. Czyli nie zaczyna od podkładu, tylko właśnie takim korektorem albo może takim podkładem. Wyrównuje wszystko. I na razie wygląda to w ten sposób. Is this a foundation or like B B cream?
Yeah, this is foundation.
A, czyli teraz po korektorze idzie podkład, ale właśnie ciekawe, że pani używa tej gąbeczki, bo to jest taka starego typu lateksowa. Pani nakłada bardzo delikatne warstwy, takie mega, mega, mega cienkie, że to wszystko jest takie bardzo, wiecie, przezroczystawe, można powiedzieć. I mam wrażenie, tak jakby zupełnie nic nie nakładała, ale widzę na twarzy, że jednak ten make-up jest. Ale ja muszę wam przyznać, że po tym poprzednim, e, poprzedniej fryzurze, jaką miałam właśnie w Egipcie, to słuchajcie, miałam taką spaloną grzywkę po tym wszystkim. Teraz się trochę boję, jak ktoś używa lakówki, ale mam nadzieję, że tutaj panie będą delikatne. Okej, czyli zobaczcie, takich produktów używa do twarzy. O, i teraz jest puder. Ale słuchajcie, pani to nakłada tak, jak nigdy nie widziałam. Czyli nabrała puder na puszek i z tego puszka zbiera pędzelem i dopiero wtedy nakłada na twarz. Nie wiem, jak to jest możliwe, że to cokolwiek robi. Może właśnie ma nie matowić, tylko ma tak jakoś po prostu tylko utrwalać, ale aż jestem w szoku. I teraz rozświetlacz. I to jest rozświetlacz w ogóle z Too Faced'a. I mam go nad brwiami, na nosie. Wow.
じゃなくて。
スポンジでも。
How many countries have you ever been with this sport?
I don't know, twenty?
twenty, really?
Yes, but with the with bridal makeup, it's just a few, because I just started, but I was doing uh, nails before.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So I have uh, a lot of videos with nails, like this. I made it here.
Wow!
<laughs>
You did it in Japan?
Here, yes.
メタモン。
Mm-hmm. Yeah. Teraz brwi pudrem, ale panie się zajarały, że mam paznokcie z Pokemonami i że, i że właśnie w ogóle już znały nazwy nawet Pokemonów, więc super.
Mm.
I teraz jeszcze tutaj pani trochę pociemnia i pogrubia mi brwi, ale zdecydowanie widzę, że takie właśnie kwadratowe i bardziej płaskie są modne. I teraz jeszcze żel do brwi w takim jaśniejszym kolorze, czyli widzę, że pani nakłada taki a la blond troszeczkę. And what is the brand of this product? Heavy Rotation. Oh, I didn't hear about it.
Mm-hmm.
Czyli widzicie Heavy Rotation, jakbyście byli zainteresowani właśnie jakimś takim dobrym produktem z Japonii. Teraz czas na cienie do oczu. I tutaj pani ma taką bardzo naturalną paletkę, że widać jakieś takie brązy, szarości, róże. Uuu, ale jest intensywniej niż myślałam, że będzie. Ja w ogóle tak delikatnie do was mówię, bo jestem taka zchillowana, słuchajcie, tutaj pani właśnie mnie mizia pędzelkiem. Z tyłu leci jakaś taka muzyczka z windy. Bardzo szybko w ogóle przeszliśmy do oka i ja mam wrażenie, jakby to był taki dzienny make-up, bo na przykład mam tutaj, wiecie, te ślady na szyi, pani ich nie zakryła. W ogóle nie było żadnego bronzera, różu, ani nic takiego, ale może jeszcze to pójdzie, bo na razie jest bardzo, bardzo delikatnie. What's the trend right now?
Mm, the trend in Japan is like more of Korean makeup, you know?
Oh, wow, this is interesting.
<laughs> Because there is so many like K-pop artists who like loves Korean style too.
Mm-hmm. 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 So if you would explain for, to Polish viewers what Korean style in makeup is.
It's more like soft, blended, and not like really dark color.
Mm-hmm.
They wanna like a little more like the yeah.
Ah, so like puffy eyes. Czyli tutaj lubię właśnie zaznaczyć sobie pod spodem, tak żeby ten jakby dół tutaj wyszedł do przodu, czyli tutaj dają rozświetlacz, a tutaj dają ciemne, żeby właśnie było takie, może nie podkrążone oczy, ale takie wystające.
I can look down.
Is it the same eyeshadow palette?
Yes, it's from the Shu Shu Uemura.
Oh, I know this brand, yes.
Yeah.
U nas się już nie używa w ogóle takich marek, ale pamiętam, że jakiś tak typu dwa tysiące osiemnasty było to bardzo popularne. I teraz na dolną powiekę pani nakłada ten świecący cień, ale patyczkiem. I cały czas pani używa tej jednej palety.
I teraz właśnie jest taki ciemno-brązowy cień. Więc tak się to na razie prezentuje, ale jest dosyć dużo błysku, w sensie takiego, ale znowu delikatnego. Oj, teraz czarna linia wodna. I zauważyłam, że pani mi wyciągnęła tą kreskę na oku, tak że ona nie idzie do góry tak jak u nas, tylko idzie tak delikatnie w dół. I teraz jeszcze ją tak przyciąga dalej, ale jak widzicie właśnie ten kształt oka nie idzie tak, tak jak u nas właśnie się zwykle robi, tylko takie przedłużenie górnej powieki, takie załóżmy naturalne. I to też jest bardzo ciekawe w ich make-upie, to jest rzeczywiście bardzo popularne. I lecimy z zalotką, koniecznie podkręcenie rzęs. Bo tutaj rzeczywiście w Japonii większość dziewczyn ma proste rzęsy. Ja teraz akurat mam zrobioną laminację, ale przyznam wam, że naturalnie też mam mega proste. Zresztą jak mnie oglądacie długo, to już wiecie. And do you usually use um, brown or black mascara?
Um, black is the most popular.
And is there any rule in bridal makeup that they must have?
No, there is no rule. Yeah.
Oh, okay. But more natural is better.
Yeah.
And do you have um, bridal traditions, like some specific bridal traditions?
I don't know if they have um like the lip sync. Usually take a video and freeze <laughs> and take a picture and
Mm-hmm. Oh, seriously? Wow, so the lips are really important part.
yes.
Czyli do dolnych rzęs, jak widzicie, pani używa tak zupełnej końcówki tej szczoteczki. And this uh, mascara is what from brand? Is it Japanese as well? Or Korean?
Um, it's Japanese brand, but
Ale ładne. Mm. <laughs> Pani nie wie, jak coś powiedzieć. Ale powiem wam, że bardzo ładnie mi to zrobiło na rzęsach. Ale naprawdę ten kuferek to jest wszystko, czego ona potrzebuje do tego make-upu. Uuu, teraz mamy róż. I tutaj pani chyba używa, nie wiem, czy to jest Smashbox, M A C? Is it M A C? Or...
yeah, it's from M A C.
Mm, okay. Czyli z MAC'a mamy taki róż, ale on też, jak widzicie, jest trochę rozświetlający, ale nakłada go bardzo szeroko. Widzicie tu i jeszcze na dół, tam gdzie my byśmy normalnie nałożyli um, konturowanie. I nakłada go bardzo malutko. Zobaczcie, to jest wystarczająca ilość różu tutaj. Teraz jeszcze czegoś pani dokłada, nie wiem czego, ale gąbeczka jest mokra. Wazelinka. Dobra, tu już się coś zaczyna dziać, mam jakieś upięcie, jest to bardzo ciekawe, ale powiem wam, że na twarzy, jakby patrząc na nasze standardy, to prawie w ogóle nie mam nic. Nie mam też doklejonych rzęs, więc zobaczymy, jak to będzie finalnie wyglądało. Widzę, że pani na pewno rozmazuje krawędzie, żeby właśnie nie były takie ostre, tylko właśnie takie troszeczkę rozmyte i to jest też w zasadzie w bardzo mocnym trendzie tutaj, że te usta nigdy nie są mocno wyrysowane. Teraz pani jeszcze wzięła paletkę z MAC'a z takimi cieniami, o właśnie też znowu bardzo naturalnymi. Tutaj chyba przyciemnia mi troszeczkę i rozmazuje tą zewnętrzną część oka, ale ogólnie to jest ich kolorówka.
Powiem wam, że bardzo się zastanawiam, jak to będzie wyglądało finalnie, ale mam wrażenie, że make-up już jest dosłownie prawie skończony. I teraz dochodzi taki różowy tint. Taki, żeby troszeczkę jeszcze chyba ożywić te usta, żeby jeszcze trochę bardziej się błyszczały. Bo zobaczyłam, że to, co pani nakładała na początku, to był taki jakiś żelek właśnie, taki delikatnie różowawy i on był taki półprzezroczystawy. Nie zdążyłam nagrać samego początku, ale tak to się prezentuje. Ale przyznam wam, że dla mnie największe zaskoczenie jest takie, że bardzo się Japonia bazuje na Korei. Czyli to Korea wyznacza trendy w make-upie, w skincare, więc jestem w szoku. Pani właśnie powiedziała, że make-up jest już skończony, więc te włosy pewnie też będą zaraz ogarnięte. I potem jeszcze dojdą oczywiście akcesoria i sukienka, więc zaraz wam podsumuję. To są te zdjęcia, o których ona wcześniej mówiła, że właśnie są tak ważne, kiedy właśnie robi się zdjęcie przy malowaniu ust. Is it usual that a bride come here, or you, for example, go to hotel or to their place?
Um, both.
Both.
Yeah.
Czyli tutaj akurat jest inaczej niż w Egipcie, bo w Egipcie było tak, że dziewczyny zawsze przyjeżdżają do klientki, a tutaj jest tak, że ona jakby też może przyjechać tu, albo właśnie one przyjeżdżają do niej. Więc teraz zobaczmy, co będzie dalej. Wow! Ile tu jest plecenia w ogóle, czy wy to widzicie? <laughs> To wszystko się tak ładnie zazębia, ale to pięknie wygląda. Arigatou gozaimasu. No więc to upięcie jakby z przodu wygląda o wiele delikatniej i jakby o wiele prościej niż upięcie z tyłu. Bo z tyłu mimo wszystko tutaj się bardzo dużo dzieje. Jest mega dużo takich właśnie wplątanych tutaj loczków i tak dalej, i tak dalej. Widziałam, że pani z tyłu za mną zdjęła sukienkę, więc ja mam takie... Ale szczerze, jeżeli chodzi o make-up, to jestem bardzo zdziwiona, że jakby tutaj pod spodem nie ma żadnego korektora, nic tutaj się nie zadziało. Zapytałam o te akcesoria, słuchajcie, i pani powiedziała, że dopiero jak założę sukienkę, więc ja mam takie, uuu, że to się dzieje, to się dzieje. Ale powiem wam, że teraz jak usiadłam w tej sukience, to czuję, że ona jest na styk. W sensie nie wiem, czy tak właśnie powinno być na ślubach, ale w ogóle cieszę się, że się zmieściłam w ich sukienkę tutaj, bo ma tylko konkretne rozmiary. I dla mnie to jest takie okej, okej, czyli tutaj dziewczyny raczej mają jakby te same rozmiary, albo takie, wiecie, typu S, M maksymalnie, że tutaj nie ma aż tak dużej różnorodności ciał, mam wrażenie. Więc cieszę się, że się zmieściłam w te, które mieli, bo byłoby głupio jakby nie. Panie dosyć długo tutaj wybierały, co powinna mieć na głowie i przymierzają najpierw srebrną, teraz bardziej taką właśnie stare złoto.
Which one you like the most? Like the
Hmm.
どれ でも
vintage style?
I think this one maybe?
Okay.
おお。
Powiem wam, że ten moment, kiedy właśnie nakłada się taki diadem na głowę, to jest chyba mój ulubiony moment.
かわいい。
Teraz pani przyszła przymierzyć kolczyki jeszcze, ewentualnie, które pasują. Powiem wam, że w życiu bym nie pomyślała, że właśnie vintage'owe rzeczy u nich będą.
It's also the trend not using necklace. So yeah, just only head accessory and The earring.
Oh, okay. So without. Mhm. Pani powiedziała, że ogólnie nie nosi się u nich e, naszyjników, tylko wszystko jest na głowie, czyli właśnie kolczyki i jakiś diadem, ale na, tutaj na dekolcie macie nie mieć nic, więc to jest mega ciekawe. No dobra, pani powiedziała, że mam efekt końcowy, więc już wam wszystko pokazuję. Więc pierwsza rzecz, którą chcę wam pokazać, to jest make-up, tak w detalu. Jeżeli chodzi o oczy, to wygląda to w ten sposób. Jak widzicie, jest bardzo, bardzo delikatne. Tutaj są takie szarościo róże, można powiedzieć, ale jest to bardzo ładny make-up. Brwi są zrobione też bardzo delikatnie, oko nie ma ani pół kępki doklejonej, wszystkie rzęsy są jakby naturalne. Jeżeli chodzi o twarz, to skóra wygląda w ten sposób, więc jest mocno rozświetlona, mocno nawilżona. Różu widać bardzo malutko, a bronzera nie ma w ogóle. Więc jakby tutaj idą w bardzo dużą naturalność, bo rzeczywiście jak widzicie na tym policzku tak naprawdę prawie w ogóle nic nie widzę. To, co widać na pewno, to to, że skóra jest bardzo mocno rozświetlona, ale jakby ja mam wrażenie, że to, co było zrobione na całej twarzy, to to zajęło mniej więcej dziesięć minut. I w ogóle śmieszne jest to, że panie skończyły i włosy, i make-up dokładnie w tym samym czasie, więc one mają to wszystko ogarnięte. Jeżeli chodzi o usta, tutaj mamy zrobione połączenie pomadki i takiego tintu, ale nie ma tutaj ani trochę konturówki, dlatego że one w ogóle nie idą w ostre rysy. Ja bym powiedziała, że ten make-up jest zupełnym przeciwieństwem tego, co było w Egipcie, bo jest tak bardzo delikatny, tak bardzo naturalny, że my byśmy mogły codziennie go nosić i to byłby taki normalny make-up. Natomiast jeżeli chodzi o włosy, to tutaj właśnie ta korona bardzo dużo daje, jest to przepiękne. Upięcie mi się wydaje, że ja bym totalnie mogła takie mieć, jeżeli chodzi o ślub. Fajnie się to w ogóle komponuje z tym, że ja mam jakby ciemny odrost, potem jest trochę blondu i jest jeszcze ten róż. Naprawdę nice to wszystko wygląda i to upięcie jakby naprawdę bardzo, bardzo precyzyjna robota. Włosy uważam, że są naprawdę piękne. Super to wygląda właśnie szczególnie z tym diademem. I tutaj w końcu finalnie panie wybrały takie kolczyki, czyli właśnie znowu vintage'owy z takimi jakby perełkami. I mi się to bardzo podoba, że jest vintage. W sensie jakieś dla mnie to jest fajne, ale po Japonii, tak jak mówiłam, w życiu się tego nie spodziewałam. Jeżeli chodzi o dekolt, tutaj też znowu mamy przeciwieństwo Egiptu, dlatego że w Egipcie ten dekolt był po prostu mocno pokryty. Ja bym szczerze mówiąc wolała coś mieć na dekolcie, typu na przykład właśnie jakiś trochę podkładu, trochę rozświetlacza, a tutaj się skupiają tylko na twarzy, nawet chyba nie przelatywała mi jakby po szyi tutaj żadnym podkładem. E, tutaj jeszcze wrócę tylko do włosów, że pamiętam, że ona mi tutaj podklejała jakby takim ala czymś takim typu wosk, więc to naprawdę tak, te włosy też trochę inaczej były zrobione, ale przez to, że tyle rzeczy się działo naraz, to bardzo trudno było mi ogarnąć to i to. Więc dobra, teraz sukienka i całość, słuchajcie. Uwaga, nie wiem, czy jesteście na to gotowi. Tada! Tak się to prezentuje w całej okazałości. Wiem, że teraz o, mam krzywo tą sukienkę, bo się przestawiłam. Ale zobaczcie, że są jakby różne warstwy. To jest pierwsza, druga, trzecia. Potem właśnie tak pięknie tutaj schodzą kwiaty. No i mam górę tutaj taką dosyć mocno wyciętą i z przezroczystym tiulem i z takimi kwiatkami tu. Na pewno wyglądam bardzo elegancko. W sensie jak mam upięte włosy zupełnie do góry, a tutaj tak wyglądają plecy.
Proszę bardzo. Bardzo dziwnie mi się teraz nagrywa, ale to chciałam, żebyście zobaczyli, jak to wszystko wygląda. Teraz w ogóle jak patrzę jeszcze na swoją twarz, to zobaczcie, jak ja się błyszczę. W Polsce to byłoby niedopuszczalne. Każdy aspekt mojej twarzy się błyszczy, nie tylko tam, gdzie chcę, w sensie tam, gdzie jest rozświetlacz, tylko jakby wszędzie. Więc to jest chyba to, w co oni chcą iść, to jest chyba to, co im się podoba, żeby rzeczywiście cała twarz była świetlista. Tylko dla mnie dziwne jest to, że jakby mam rozświetloną twarz, taką piękną i tak dalej, ale tutaj dekolt jest jakby taki, wiecie, suchy. Nic tutaj nie ma, ani nawet pół rozświetlacza, a fajnie jakby dekolt korespondował z twarzą, moim zdaniem to byłoby super. W ogóle zapomniałam jeszcze powiedzieć, ile trwała całość, więc jestem w szoku, dlatego że i włosy, i make-up trwały półtorej godziny. Jakby całość. Normalnie się siedzi jakoś tak pewnie koło czterech godzin, tyle siedziałam w Egipcie, ale to też dlatego, że włosy i make-up nie były robione razem, ale jakby półtorej godziny na make-up i włosy to jest mega mało, moim zdaniem, więc tutaj jest super szybko, a jest to ślubny make-up i ślubne włosy, więc one mogą po prostu obrobić, nie wiem, trzydzieści osób jednego dnia. W każdym razie, jeżeli chodzi o samą jakość make-upu, to szczerze, jak na to patrzę z bliska, to to nie wytrzymałoby całego dnia, na pewno. W sensie ja już jestem tak, jestem tak bardzo delikatnie pokryta, to jest tak delikatne krycie, że tutaj wszystkie rzeczy wychodzą. Tak jak widzicie, się trochę osypało, jest tak troszeczkę niedbale. W sensie w Egipcie to wyglądało tak, że ja wiedziałam, że przez dwa dni to ze mnie nie spłynie, wszystko zostanie dokładnie w tym samym jakby momencie i w tym samym miejscu, a tutaj nawet nie było fiksera na koniec. Tutaj zobaczcie tylko na tą brew. Jakby tu jest jedna brew, która po prostu mi tak dziwnie fikuśnie opada i jej się chyba nie da już tutaj poprawić. W każdym razie to jest najdelikatniejszy make-up, jaki miałam na sobie na jakieś wyjście. Ja bym się tak nawet nie pomalowała gdzieś na wyjście typu na event, tylko na przykład na, nie wiem, jakiś obiad z kimś, albo po prostu taki dzienny make-up i jestem w szoku, że tutaj się tak malują na ślub. Aga Grzelak, panna młoda. Dzień dobry, dzień dobry. To jest takie śmieszne, bo ja nie biorę żadnego ślubu. Ja biorę zaślubiny ze sobą samą. Zobaczcie, jak rozłożę tą sukienkę, to ona jest tak szeroka. W sensie można naprawdę w niej iść jak księżniczka. I teraz uwaga, jeżeli chodzi o cenę, to bardzo bym chciała, żebyście właśnie obstawiali, ile to kosztowało. Obstawiajcie, obstawiajcie, możecie też napisać w komentarzu. Za całość, czyli za make-up, włosy, akcesoria i za jakby wypożyczenie sukienki musiałam zapłacić około tysiąc pięćset złotych. sześćdziesiąt sześć tysięcy jenów to była cena, którą musiałam zapłacić za to, żeby zostały wykonane te usługi i żebym ja mogła jeszcze właśnie zrobić sobie sesję zdjęciową i tak dalej. Ja uważam, że to jest jakby trochę dużo za make-up i za włosy i jakby użyczenie sukienki, chociaż może takie właśnie są ceny. Natomiast moim zdaniem bardzo warto, żeby pokazać Wam właśnie, jak wygląda taki ślubny świat w Japonii, jak wygląda trend w make-upie, we włosach, w sukience i po prostu w tym, jak tutaj się jakby ludzie gdzieś tam zaślubiają. Więc jeżeli podoba się Wam ten odcinek, to proszę udostępnijcie go jakiejś osobie, której myślicie, że się spodoba i pamiętajcie, że na tym kanale widzimy się w każdy piątek, a na kanale vlog w każdą środę i jak zwykle do zobaczenia i pa pa!